A propos zapisu sceny, to tu taki problem się pojawia, że można łatwo popełnić błąd przy zapisie sceny. Na przykład nie wolno wam wykasować obiektu, zanim zapiszecie scenę. Na przykład dodam sobie ten modyfikator S G S. I zapiszę sobie, nadpiszę sobie S G S, S G S Symmetry. Załaduję sobie potem to. Na przykład dam nową scenę. Loady. To jest co innego, ale jak dodam nową scenę i załaduję sobie S G S Symmetry. Oprócz tego, moi drodzy, że mamy modyfikator ten przypisany, to mamy modyfikator S G S. Także uwaga, uwaga przy zapisie sceny. Nie możecie wykasować obiektu i zapisać potem to zapis jako, bo wtedy nie odzyskacie obiektu. No już trochę ogarnąłem, jak to zapisać, a jak chcecie subdivision usunąć, przytrzymujecie to i usuwacie. Mamy też e, kasowanie ustawień do tego, można to wykasować, a można to usunąć z powrotem. Tutaj będziemy sobie wytłaczali. To mamy przybliżanie, moi drodzy, look at selection. Ja przytrzymuję przyśrodkowy przycisk myszy i Alt, a jak chcecie przybliżyć, to kursorem od myszy. Ja tam wolałbym prawym przyciskiem myszki, ale przybliża się kursorem. No i tutaj sobie wybiorę to narzędzie. Można też jedną linię użyć do cięcia poligonu. Środek poligonu, moi drodzy, da się ciąć. Użyję sobie narzędzia. Gdzie to jest? Tu jest Bevel Tool. A gdzie się kasuje poligon? Już wam pokażę tu. Można też, e, przy, e, można też klawiaturą Delete wykasować. No narzędzie, powiem wam, dobre dosyć. Uwaga, bo trzeba to zaznaczyć.
No niestety muszę na nowo ciąć poligon. Z modelowaniem nosu zawsze u mnie było kiepsko z modelowaniem nosa. To zależy, ile pętli dodacie, bo tutaj trzeba dodać. Za chwilę, moi drodzy, muszę z psami pójść na spacer. I teraz zapiszemy sobie tą scenę. Ale zanim zapiszę, to jeszcze dodam sobie tutaj prawym przyciskiem myszki zatwierdzacie zmiany. Mamy te, mam też takie inne narzędzie, ale na razie z niego nie będę korzystał. Brzydki ten nos. Trzeba to potem poprawić. Wiecie, czemu ten poligon jest taki jasny? Bo mam, mam tu światło, które muszę przesunąć. Niepotrzebnie ten obiekt tu jest. On mi cały czas dodaje na scenę ten obiekt. I to trzeba trochę zmniejszyć. Nie mogę w widoku modelu obiektu zapisać. Głównie z tego powodu, ach, że potem stracę obiekt. Nie, bo jak w modelu to daję do widoku modelu, to się błędy pojawiają. Nie wiem dlaczego, ale tak się dzieje. dwa D charakter. Niestety, ale to się trochę głupio zapisuje. Jak dam nową scenę, to wam pokażę. New scene i ładujemy obiekt. Yy, już wam pokażę. No to mamy tak jak przedtem. Tylko on głupek ciągle mi światła na scenę dodaje, mnie to denerwuje. Może dlatego, że nie zapisałem sceny. Ale nie mogę zapisać sceny, bo jak przechodzę do tego widoku, to się dziwne rzeczy z moim poligonem dzieją. Dlatego, moi drodzy, pracuję w tym widoku. No i mam modyfikator zapisany. Pamiętajcie, chciałbym przeskoczyć na ten widok, ale wtedy nie mógłbym... Chyba że zrobię coś takiego.
Test. Dlaczego test? Bo muszę sprawdzić, jak się to w widoku model zachowuje. Niestety, ale ten... Z jakiegoś powodu... O kurde. Niestety ten program crashuje. Dlatego mówiłem wam, abyście albo za, albo abyście tylko w tym widoku zapisywali. Nie do końca mi się to podoba. Dlatego, że tam są opcje do animacji. Ten program nie jest rozwijany, ale do modelowania jak najbardziej nadaje się. Ja nie wiem do końca, czemu tak się dzieje. Co to jest za opcja? No mamy tutaj to. Sprawdzę, czy tu występuje błąd. Nie, nie występuje w tym. Akurat tu mi się nie pojawił teraz, moi drodzy, błąd. Zależy co i jak. O cholera, niepotrzebnie to przeskoczyłem do tego workspace. Wykasował mi debil. No ja pierniczę. Co, moi drodzy, ja powinienem był... To się trochę, powiem wam, to się trochę dziwnie pracuje. Nie, on po prostu traci tak jakby właściwości ten poligon. Po prostu to jest moduł do modelowania, a to moduł chyba do animacji i wydaje mi się, że musicie pozbyć się wszystkich modyfikatorów i dopiero wtedy możecie tu przeskoczyć. Bo chyba mi się wydaje, że moduł modelu służy do animacji. Chociaż ja tu widzę, że tu jest y, moduł. Co my tu mamy? O, to ja mam tutaj moduł do animacji w tym. Dlatego, moi drodzy, nie zauważyłem. Czyli nie muszę przeskakiwać. Mogę w widoku Workspace robić animację. Bo my jesteśmy w tym widoku. W tym występują problemy, bo to jest starszy tryb. Wydaje mi się, że w Workspace możemy animować. Ale ja nie będę na razie w tym animował. Póki co pokazywałem wam, jak zapisywać. Zapisujcie tylko w tym widoku, prawym przyciskiem myszki widok obiektu dajecie. Widok, tryb obiektu. Jeszcze raz, co to jest? Aha, bo miałem to zaznaczone.
Ale generalnie mówiąc, fajny program. Tylko trzeba uważać, aby nie przeskakiwać z tego trybu na ten, bo występują błędy i ten obiekt traci swoją historię. Nie jest zapisany prawidłowo, dlatego zapisujcie go w tym. O, o, zaciął się, myślałem, że się zaciął. Generalnie mówiąc jednak fajny jest ten program. Chciałbym coś, moi drodzy, w tym stworzyć. I ten tutorial to chyba na dzisiaj ostatni tutorial, jak zapisywać w programie TrueSpace Projekt. O tym rozszerzenie jest. Nadpiszę sobie ten, moi drodzy, i załaduję ten sam model, nowa scena, load. No i super, no, no i mamy poprawnie zapisany obiekt. I możemy dalej kontynuować modelowanie. Okej, to byłoby na tyle. Życzę wam miłego dnia. I powiem wam, fajny jest jednak TrueSpace. Róbcie w tym programie, bo warto, fajny jest ten program.